Trudno jest praktycznie uwierzyć w to, że już taki kawałeczek czasu minął od ślubu Alessandry de Osma i księcia Christiana z Hanoweru. Jako że w ogóle to wygląd panny młodej w dniu ślubu przykuwa szczególną uwagę, to właśnie chciałbym zająć się w tym filmiku, w tym vlogu stylizacją Sasy właśnie z uroczystości kościelnej w Limie, która miała miejsce szesnastego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Suknia ślubna, którą Sasa wybrała na główną um, ceremonię ślubną szesnastego marca, została zaprojektowana przez hiszpańskiego projektanta Jorge'a Vasqueza i oboje wymarzyli sobie taki klasyczny, elegancki, ponadczasowy projekt, który zdaniem hiszpańskich mediów inspirowany był słynną ślubną suknią Grace Kelly z Monako. Została ona wykonana z gazy z podwójnego jedwabiu i ozdobiona koronką chantilly. Jej przygotowanie, jak w ogóle w wywiadzie do e, czasopisma Hola zdradził swego czasu projektant, zajęło w sumie sześćset godzin pracy i ręcznego haftowania, co czyni ją naprawdę, naprawdę wyjątkową. Posiada, jak widzicie, długie rękawy i taki przeźroczysty korpus ozdobiony aż po mm, e, kołnierz koronką, ponad gorsetem z dekoltem w kształcie serca i jest oczywiście zapinany z tyłu na guziki. Jest ona zwężana w talii, przechodzi w spódnicę także zdobioną u dołu koronką, no i zakończoną długim trenem. Jorge Vasquez w wywiadzie praktycznie tuż przed ceremonią opowiadał, że kiedyś spotkali się z Aleksandrą po raz pierwszy, by przedyskutować ten projekt właśnie sukni. I wówczas ona powiedziała mu, że chciałaby na nią, e, chciałaby ją przynieść w zasadzie mm, na specjalny dzień. No i na tej podstawie przygotował e, projektant cztery opcje z odpowiednich tkanin, z odpowiednimi detalami. No i od tego momentu zaczęli pracować nad materiałem, przymiarkami ręcznymi, haftami. Oczywiście zapytany, czy szukał inspiracji w innych królewskich ślubach, potwierdził, że poszukiwał informacji, przeglądał wiele razy różne projekty, by odnaleźć w nich materiał, detale, ale tak naprawdę wprost nie odniósł się do sukni Grace Kelly. Sasa, czyli Aleksandra, do ozdobionej sukni dobrała taką troszeczkę skromniejszą biżuterię, jak widzicie tutaj, której podstawą były diamenty i biało-żółty pierścionek zaręczynowy oraz kolczyki, które tutaj widzicie z kolekcji Grace firmy Suarez, której tak na marginesie była ambasadorką. Wybór tychże kolczyków nieprzypadkowy, bo on został wspomniany przez tą właśnie kolekcję inspirowaną przez Grace Kelly. Do tego oczywiście Hanover Floral Tiara, którą widzicie na jej skroniach, która należała do rodziny książęcej Hanoweru, którą na swoim ślubie kilka miesięcy wcześniej nosiła także księżna Ekaterina, a przed nią księżniczka Karolina z Monako i Chantal Hawley, żona księcia Ernesta Augusta Seniora. Tiara swymi początkami w ogóle sięga czasów Napoleona, bowiem miała powstać praktycznie dla jego pierwszej żony, cesarzowej Francji Józefiny. I w tysiąc dziewięćset trzynastym roku na swój ślub z księciem Hanoweru Ernest August wybrał ją, wybrała ją w ogóle księżniczka Wiktoria Luisa z Prus. Tak naprawdę o innych stylizacjach ślubnych Alessandry wiemy znacznie mniej, dlatego jeśli ktoś będzie bardziej ciekawszy, to polecam, żeby pogrzebał troszeczkę na temat tych uroczystości ślubnych, które miały miejsce w Peru. Jest to dużo ciekawych informacji. Tych zainteresowanych domem książęcym królewskim, w zasadzie Hanoweru, też odsyłam, żeby ten temat poszerzali, poszerzali i myślę, że będzie dużo, dużo jeszcze ciekawych rzeczy. A ciekaw jestem Waszych opinii pod postem na temat tego, jak Wam się ta suknia ślubna widzi i ta dekoracja księżnej Hanoweru Wam się widzi.